Hej, cześć Gosia, zapraszam Cię na następny program. Dzisiaj będziemy mówić o tym, co to znaczy być zaszczepionym w winnicy. <laughs> Co to znaczy po prostu być gdzieś dołączonym. My jesteśmy dołączeni w naszych myślach, w naszych słowach, w naszym ciele, we wszystkim, czymkolwiek jesteśmy. Jesteśmy z czymś, z kimś połączeni, prawda? I jak bardzo ważne jest być połączonym po prostu z miejscem, gdzie będziesz wydawać owoce, miejscem, które daje Bóg. I dlatego po prostu oddajemy to spotkanie dla Boga i prosimy Cię, Panie, o mądrość, <laughs> ażebyśmy mogli iść do przodu. I przeczytamy Ewangelię Jana 15, piąty rozdział, piąty werset, rozdział 15, piąty werset Ewangelia Świętego Jana 15. I mówi nam tak, że ja jestem krzewem winnym, Pan Jezus mówi o sobie. Ja jestem krzewem winnym, wy zaś jesteście latoroślami, czyli gałęźmi, On jest winoroślą. I kto trwa we mnie, a ja w nim, ten wydaje wiele owocu. A beze mnie nie możecie nic uczynić. Beze mnie nic uczynić nie możecie. Czyli po prostu <clears throat> Bóg jest naszym krzewem winnym. Krzew winny wydaje w ogóle winogrona, wydaje owoce, wydaje wspaniałe, soczyste owoce. Prawda? A my jako latorośl, czyli jako po prostu te gałęzie, możemy być zaszczepieni w nim. I on mówi, że jeśli ktoś we mnie trwa, a ja w nim. I nasze trwanie w Bogu polega na tym, że to jest tu, pomiędzy dwoma uszami, jak ktoś powiedział, po prostu to mięso pomiędzy dwoma uszami, <laughs> które jest po prostu, co myśli, na czym się zastanawia, że w sytuacji w ogóle jakiejkolwiek jesteśmy, czy to jest łatwa, czy trudna, Bóg nakazuje nam, ażebyśmy ufali Jemu, żebyśmy trwali w krzewie winnym, żebyśmy trwali w Nim, czyli od tego ucha do tego ucha, czy od tego ucha do tego ucha. Bóg nakazuje nam, ażebyśmy słyszeli to, co mówi niebiosa, żebyśmy ogłaszali rzeczy dobre, żebyśmy słyszeli w ogóle rzeczy, które są z nieba, a nie z dołu. Każdy z nas ma problemy. Nie ma osoby na świecie, która nie ma problemu. I każdego dnia przychodzą sprawy na nas takie i owakie. Ale Bóg mówi, trwaj we mnie. Przestań patrzeć na swoje sprawy, na swoje problemy, ale po prostu zaufaj mi, a ja wszystko dobrze uczynię. Nieważne, przez jakie doliny przechodzisz, możesz powiedzieć, okej, to ci łatwo powiedzieć, bo moja sprawa jest taka wielka i w ogóle. Nie. Każdy ma swoją górę i dla ciebie twoja góra jest największa, dla mnie moja góra jest największa. Ale Bóg powiedział, że jak będziemy trwać w Nim, Pan Jezus powiedział, jak będziemy trwać w krzewie winnym, to będziemy wydawać wiele owoców. I owoc Boży to jest coś takiego, co daje nam siłę do tego, żebyśmy mogli po prostu przejść przez trudne sytuacje. Bo każdy z nas po prostu ma różne sprawy. Czasami główne to są trzy dziedziny, w których jesteśmy kuszeni. 3, 1, 2, 3. I każdy na świecie, czy to jest biały, czarny, gruby, chudy, mały, młody, stary, jakikolwiek, <clears throat> z jakiegokolwiek narodu, jesteśmy ludźmi na ziemi, których Bóg stworzył. I w tym świecie są pokusy po prostu, że przychodzi zły i kusi nas. Ale są pokusy w trzech dziedzinach, gdzie może nas złapać. To jest albo zdrowie, I po prostu wtedy <clears throat> my musimy wiedzieć, znać Słowo Boże, które mówi na temat zdrowia, że Bóg nakazuje nasze zdrowie, On posyła słowo. Albo finanse, czyli po prostu sfera związana z pieniędzmi. Jesteśmy kuszeni pod tym względem, że chcemy coś robić i mówimy, ok, tutaj nie mamy, albo nie mamy na chleb, albo na coś, cokolwiek, a Bóg nakazuje, bo powiedział, jestem Bogiem złota i srebra. Albo relacje. Relacje jedną z drugą osobą, czy to są w rodzinie, w małżeństwie, w przyjaźni z najbliższymi, z rodzicami, z kimkolwiek. Bóg nakazuje twoją dobroć, Bóg nakazuje twoje błogosławieństwo. I my mamy trwać w krzewie winnym. Pan powiedział, trwaj w krzewie winnym, a będziesz wydawał wiele owoców. Czyli w tych sprawach, gdzie jesteśmy kuszeni, Bóg chce, żebyśmy wydawali owoce, żebyśmy nie patrzyli na problem, ale patrzyli na rozwiązanie. I zobaczmy list do Galatów, <clears throat> piąty rozdział. List do Galatów to jest w Nowym Testamencie, dalej jeszcze po Janie, jak patrzymy. List do Galatów, 5 rozdział, werset 22-23 przeczytamy, ok? I to mówi właśnie o owocach. Paweł mówi o owocach Ducha Świętego, co Duch Święty nam daje. Czyli jak trwamy w krzewie winnym, to jesteśmy po prostu tą winoroślą, w winorośli jesteśmy zasadzeni, tą gałęzią jesteśmy po prostu w Panu. <laughs> I każdy z nas jest gałęzią. Bóg czasami przecina gałęzie, żeby wydawały większe, lepsze owoce. I my, naszym zadaniem po prostu będziemy pomagać wielu innym gałęziom, żeby mogły przyjść do Pana, prawda? Czyli Galatów 5:22 mówi, że owocem zaś ducha jest. Czyli masz owoce jakie jabłka, gruszki, śliwki, banany, nie? <laughs> I smakują i jesz. Jak jesz, to po prostu budujesz swoje ciało. Owocem zaś Ducha Świętego jest miłość. Ja możemy mówić, okej, Boże, ta osoba tak mnie denerwuje, że nie mogę jej kochać, nie? Nie mogę jej kochać taką miłością braterską, miłością Bożą. A Bóg mówi, okej, jak ci brakuje, to czerp ze mnie. Jak będziesz trwać we mnie, w mojej winorośli, Jan 15:5, to będziesz wydawać po prostu owoce. Owocem jest miłość, czyli to nie musisz mieć w sobie, bo to nikt sobie nie ma, ale odczerpiemy z tego krzewu winnego, od Pana czerpiemy, od Niego po prostu i zaczynamy rozmyślać o tym, że On nam daje supernaturalną miłość. Jak ci dołoży ktoś 10 razy, to jak przebaczysz mu, to masz miłość wtedy. Miłość to jest po prostu wielka sztuka, którą Bóg nam daje. Siła, która po prostu umie przebaczać i patrzeć na najlepsze w drugiej osobie, nawet gdy cię całkowicie denerwuje. Czyli owocem zaś ducha jest miłość, radość. Mówimy, okej, Boże, z czego się cieszyć? Ale radość Pana jest naszą siłą. Bóg daje nam radość z nieba. To jest siła duchowa, którą Bóg nam daje, żebyśmy mogli po prostu pójść do przodu w każdej sytuacji. Czyli owocem zaś ducha masz już dwa: miłość, radość, pokój. Supernaturalny pokój, gdzie przychodzi niecierpliwość i w ogóle podejmij decyzję. Ja podejmuję decyzję w moim umyśle, że będę po prostu mieć supernaturalny pokój. I Bóg mi daje, Bóg daje tobie, mi cierpliwość. Miłość długo cierpi, nie? Czyli cierpimy błędy innych, cierpimy swoje własne błędy. Mówimy, Boże, daj mi wyjście z tej sytuacji.
Uprzejmość, czyli po prostu Bóg daje nam owoce uprzejmości, jak trwamy w krzewie winnym. Dobroć, wierność, łagodność, wstrzemięźliwość. Umiemy się wstrzymać od pewnych rzeczy, czy to jest od jedzenia, czy od różnych spraw, czy od różnych słów. W ogóle Bóg daje nam siłę. I łagodność, wstrzemięźliwość. Przeciwko takim nie ma zakonu, czyli nie ma prawa, nie ma rzeczy, które by cię oskarżały, które by cię osądzały. Czyli jak trwasz w krzewie winnym i wydajesz owoce, te 9 owoców, które Pan mówi, pokój, cierpliwość, miłość, radość, wstrzemięźliwość, prawda, czyli samokontrolę, jak gdyby, wierność, dobroć, uprzejmość, radość, pokój, to przeciwko takim nie ma żadnego prawa, nie ma żadnego zakonu, nie ma żadnej miejsca, gdzie po prostu, gdzie ktoś by mógł cię zaczepić i to by cię bolało, bo jesteś uleczony pod każdym względem. Wtedy czerpiesz z owocu Pana, wtedy czerpiesz z krzewu Pana, prawda? I Bóg daje ci tą siłę, że umiesz dawać sobie radę. Przychodzą trudne sytuacje, relacje, to mówisz, okej, Boże, ja przeczekam, będę mieć cierpliwość, że Ty naprawisz, że Ty przyniesiesz pokój. Jak przychodzi burza w relacjach, Panie, daj mi pokój. Jak przychodzą trudne rzeczy finansowe, Boże, nie będę nosić ciężaru stresu, ale będę ufać Tobie, a Ty wszystko dobrze uczynisz, bo wiesz, że przez wiarę tylko się Bogu podobamy. Nie przez uczynki, nie przez naszą ciężką charówę, ale przez wiarę. A wiara to jest, jak Hebrajczyków 11 mówi 1, to jest pewność, co się spodziewasz. Spodziewasz się, że ci się powiedzie, to ci się powiedzie. Spodziewasz, że ci się nie powiedzie, to ci się nie powiedzie, ok? I ty masz prawo wyboru. Ja dokonuję wyboru, że chcę ufać to, co najlepsze, to, co dobre. I Bóg, jak złapiemy się Boga za nogę i nie puścimy, aż nam On pobłogosławi, to On nam otworzy niebo i ziemię. On nam da, że będziemy wydawać te owoce w nas. Że wtedy jak przyjdą trudne relacje, czy finanse, czy zdrowie, mówię, Boże, ja ufam Tobie, będę mieć cierpliwość, będę mieć pokój, będę mieć radość. <laughs> A Ty wszystko dobrze uczynisz. Ty dasz mi siłę wyjścia z tego dołka. Ty dasz mi siłę, że postawisz mnie znowu na górze, Panie, bo Ty mnie stworzyłeś i Ty nie masz względu na osobę, Ty pomagasz dla jednej i dla drugiej. Bóg kocha każdego tak samo i Duch Święty jest w każdym człowieku, nawet najmniejszym dziecku jest ten sam Duch. Jest ten sam, nie jest ani mniejszy, ani większy, ale ten sam. I dlatego po prostu Bóg mówi trwaj. I dlatego życzę Ci, żebyś mógł trwać. Trwać w tych myślach. I do różne myśli, które przychodzą, próbują jak kruki gniazdo na Twojej głowie postawić, powiedz, zamknij się, nie będziesz miał dostępu do mojej głowy i ogłaszam, że będę ufać sercem Bogu. A Bóg wszystko dobrze uczyni, że będę po prostu w krzewie winnym, a Pan uczyni rzeczy po prostu piękne i niezgłębione, o których jeszcze nie wiem. Więc Panie, ogłaszam błogosławieństwo i dziękuję Ci, Panie, pomóż Ci nawet teraz. Dziękuję Ci, Panie, że dajesz mi siłę, że dajesz mi siłę do trwania w Twoim krzewie winnym, a żebym mógł być Twoją gałęzią, Twoją latoroślą i mógł wydawać owoce. Dziękuję Ci, że czasami mnie podcinasz, ale żebym mógł, testujesz, sprawdzasz, żebym mógł wydawać owoce, Panie. 9 owoców, żebym mógł wydawać pokój, cierpliwość, dobroć, uprzejmość, radość, wytrwałość, wierność, wstrzemięźliwość, miłość. Przeciwko takim nie ma żadnego prawa. Więc Panie, proszę Cię, że wszelkie prawo, które próbuje mnie wyprowadzać tu czy tam, Panie, Ty blokujesz i dajesz mi zamiast, Panie, ludzie mówią, lekarze mogą mówić, że choroba przychodzi, a Ty, Panie, nakazujesz zdrowie. To ktoś mówi, że ta relacja jest nie do naprawienia, a Ty, Panie, jesteś Bogiem supernaturalnym, który naprawia. Panie, Ty jesteś Bogiem, który daje również finanse, więc w imieniu Pana Jezusa, Boże Ojcze Wszechmogący, proszę Cię o siłę dla Ciebie, żebyś mógł mieć siłę do tego, żebyś mógł i zwyciężać w swoim życiu i pomagać wielu innym. Dzięki, że jesteś. Do zobaczenia. Z Bogiem, Gosia. Bye.